Cześć, witajcie. Jestem przy moim zielonym groszku. Przyszła w końcu pora, żeby przeprowadzić zbiór. Strąki są już w pełni dojrzałe. Tak one wyglądają, takie nie za duże. W środku znajdziecie małe zielone kuleczki. Za chwilę je Wam pokażę. Na pewno każdy z Was kojarzy taki groszek ze sklepu. Konserwowy można kupić w słoiczkach albo częściej występuje on w puszkach. Ja tego mojego groszku, jak widzisz, no nie mam za dużo. Mało tych krzaków jest, brakło działki na więcej. Także ja go będę po prostu mroził. Pokażę Ci, jak można taki świeży, zielony groszek przygotować do mrożenia, ale również podzielę się z Wami przepisem na zrobienie pysznego swojego zielonego groszku konserwowego. Także jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam. No i tak, mam tutaj dwa strączki. Już nie pamiętam, który był z górnych partii, a który był z dolnych. E, zaraz postaramy się to ustalić. Otwórzmy strączek. Mamy tutaj ładne ziarenka. Ono powinno być takie, wiecie, al dente. Także jak je ściśniecie, to ono się ugina, ale też jednocześnie stawia opór. Zobaczmy ten drugi. O, podejrzewam, że te właśnie były z górnych partii, bo nawet są one mniejsze, ale opór jest porównywalny. Nie mogą być one za twarde, nie mogą być one za miękkie. Zgniotę to ziarenko. I jeszcze to. Mamy dwie połówki groszku. Także jest ok. Wiecie, tutaj też dużą rolę odgrywa temperatura. Teraz przyszły upały, do tego mała ilość wody, więc również przez to ten groszek on będzie dojrzewał szybciej.
Udało się. Kopciuszkowa praca jest już za nami. Groszek wyłuskany. Taka miseczka wyszła. Aż się nie spodziewałem, że tyle tego będzie. Jest tego groszku tutaj nieco ponad kilogram. I teraz będziemy go blanszować. W garnku znajduje się około trzech litrów wody. Ta woda, jak widzicie, już zaczyna wrzeć. Rozpuściłem w niej jedną łyżkę cukru, jedną łyżeczkę soli. Te składniki dodajemy po to, żeby utrwalić kolor naszego groszku i żeby on miał jednolitą teksturę. Także to wpłynie na pewno pozytywnie na nasz groszek. I co? Za chwilę wrzucam groszek, blanszuję około dwie trzy minuty od momentu, aż woda zagotuje się ponownie.
Groszek już się zagotował. Zdejmuję pokrywkę i dwie trzy minutki blanszujemy. Praktycznie od razu po wyznaczonym czasie blanszowania będzie nam potrzebne sitko albo cedzak. Odcedzamy zielony groszek. Groszek mamy odcedzony i praktycznie od razu ląduje on w lodowatej wodzie. To jest woda, która była w lodówce. Także chodzi tutaj o to, żeby teraz zatrzymać ten proces gotowania, żeby ten groszek nie zrobił się zbyt miękki. Jeszcze tej wody trochę miałem. Możesz również dodać kostek lodu i niech on tak się wystudzi. Woda zrobiła się ciepła, jest to dobry znak. Gotowanie groszku ustało. Cała cieplna energia, która była w nim zgromadzona, właśnie została przekazana do wody. E, Także nie będzie ryzyka, że on będzie zbyt miękki. Swoją drogą jest już teraz bardzo, bardzo smaczny. Ja uwielbiam zielony groszek. Odcedzamy go ponownie. Także sitko, ewentualnie cedzak w ruch. No i praktycznie nasz produkt, nasz groszek jest już prawie gotowy do mrożenia. Teraz musimy go osuszyć, poporcjować w torebki, ewentualnie w jakieś inne pojemniki i możemy go mrozić. Też tak jak widzicie, on utrzymał swój piękny zielony kolor. Nasz groszek sobie odcieka i jesteśmy już bardzo blisko do zrobienia groszku konserwowego. Groszek czeka, my tymczasem przygotowujemy zalewę. Do zrobienia zalewy będziesz potrzebował jednego litra wody, jednej płaskiej łyżki soli i jednej lub dwóch łyżeczek cukru, jak kto woli, do smaku. Gotujemy to. Następnie po zagotowaniu wyłączymy gaz i dodajemy pół łyżeczki kwasku cytrynowego. Ewentualnie możesz dodać sok ze świeżo wyciśniętej cytryny. Proponowałbym jedną łyżeczkę tego soku i tak przygotowaną zalewą będziemy zalewać nasze słoiki. Ja tutaj mam słoik, z którego bym skorzystał, gdybym robił właśnie groszek konserwowy. On jest o pojemności trzysta siedemdziesiąt mililitrów. Napełniamy słoik, oczywiście niezależnie od objętości, jeżeli będziesz miał większy słoik czy mniejszy jakiś słoiczek, napełniamy zawsze trzy czwarte objętości, czyli powiedzmy taki słoik ja napełniłbym gdzieś o dotąd. Pozostałą część niech stanowi zalewa, dotąd bym napełnił. Zakręcamy i pasteryzujemy. Możemy pasteryzować W wodzie, ewentualnie w piekarniku, jak kto woli. Ja osobiście wolę w wodzie. I mm, dobrym rozwiązaniem jest również przeprowadzenie procesu tyndalizacji zamiast pasteryzacji, a jest to nic innego jak pasteryzacja, którą wykonujemy przez trzy dni. Pierwszego dnia pasteryzujemy sześćdziesiąt minut, drugiego dnia minut czterdzieści, a trzeciego dnia minut trzydzieści. Wtedy mamy pewność, gwarancję, że wszystkie bakterie, które mogły znaleźć się w naszych słoikach, na naszych wieczkach, one zostały zniszczone. Także to jest to, prosta sprawa i w zimę będziemy mogli cieszyć się takim właśnie smacznym, pysznym groszkiem, czy to mrożonym, czy to konserwowym, prosto z naszych działek. Ja Wam dziękuję, zabieram się za przygotowywanie paczek z groszkiem i my oczywiście widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!